Jaki wpływ ma dyrektor na współpracę międzyinstytucjonalną oraz na organizację wspomagania w zakresie procesowego rozwoju szkoły? Na te pytania poszuka odpowiedzi pan dr Roman Dorczak, który reprezentuje tutaj Uniwersytet Jagielloński, Instytut Spraw Publicznych Zakładu Zarządzania w Edukacji, a także jest koordynatorem sieci dyrektorów. I na ten temat dyrektor jako lider zmiany, wspomagania i współpracy teraz powie nam swoje refleksje.
Ja sobie przygotowałem właściwie zdjęcia z wakacji i z różnych wyjazdów, bo pani Małgosia, jak zaprosiła mnie do wygłoszenia wykładu, to mówi, no Roman, ty jeździsz w różne miejsca i ja już dalej nie słuchałem, sobie pomyślałem, że z tych wyjazdów pokażę coś, więc dalej ona mnie poprosiła oczywiście, żebym trochę o dyrektorze powiedział i o tym, jaka jego rola i jak się powinien. Zanim to zrobię, to muszę nawiązać do pierwszego wykładu, bo sprawił mi on przyjemność, bo się rozmarzyłem w pewnym momencie, myśląc o tym raju pedagogicznym. I tak uniwersytecko sobie o tym raju pomyślałem, bo każdy ma swoje wyobrażenie. Ja mam takie, tak sobie pomyślałem, tu blisko nawet jest biblioteka. Biblioteka to taki raj pedagogiczny. I tam w tym raju ja bym spotkał kogoś i myślę, że on patrzy na nas. To Jan Władysław Dawid, który ponad 100 lat temu już mówił, jak to zrobić, żeby Polska rosła w siłę, a nam się żyło lepiej i jak dobrze kształcić. I przedstawił pewną koncepcję pracy nauczyciela i nauczyciela w ogóle. I minęło 100 lat ponad i myśmy nie skorzystali z tych dobrych rad <laughs> i pomysłów. A przynajmniej ciągle dobrze nie skorzystaliśmy z tego, także myślę, że warto sięgnąć. A też tak nawiązując do tego pierwszego wykładu, to no, każda soroczka swój ogonek chwali. Ja oczywiście, żebym został dobrze zrozumiany, to podkreślę, że ja się zgadzam z tezą, że nauczyciele powinni być dobrze kształceni. Tak nie do końca są dobrze, powinni być lepiej. To jest bardzo ważne, bardzo istotne. Ale dobrze przygotowany, dobrze wykształcony nauczyciel, posiadający takie kompetencje, które mu pozwalają przede wszystkim, i tu w pełni się zgadzam, wchodzić w relacje z uczniem i pomagać mu rozwijać się, to ten dobry nauczyciel to warunek konieczny, ale niewystarczający, żeby szkoła mogła dobrze działać i dobrze robić. Czasem jest tak, i to analizy profesora Hattiego i różnych innych pokazują, że czasem jest tak, że świetny jest ten nauczyciel, znakomicie przygotowany i system edukacyjny bardzo dużo środków i energii wkłada w przygotowanie dobre nauczycieli, a efektu nie ma. Dlatego, że nie ma kogoś, kto kieruje tym wszystkim. Nie ma dyrektora szkoły, nie ma lidera, przywódcy edukacyjnego, który ten potencjał potrafi, z tego potencjału potrafi skorzystać. Wiele, wiele w ostatnich dekadach prowadzonych analiz pokazuje, że to jest jeden z wielu oczywiście kluczy do sukcesu szkoły. I troszkę właśnie o tym chciałem powiedzieć. Pewien problem, który tutaj mamy, to polega na tym, że Bardzo gwałtownie w ciągu ostatnich dwóch, trzech dekad zmienia się rola dyrektora szkoły, zmieniają się jego zadania. W różny sposób się zmieniają. Po pierwsze, jest ich coraz więcej. Mój kolega Antoni Jeżowski, znany niektórym, parę lat temu zrobił taką analizę i mu wyszło, ja już nie pamiętam tej cyfry nawet, ale 1100 kilkanaście czy kilkadziesiąt różnych zadań, które wynikają z prawa oświatowego, które spadają na dyrektora szkoły, przeróżnych, bo o bardzo różnym charakterze. To jest jedna zmiana, że coraz więcej tego. Druga, świat się zmienia i ostatni czas wyraźnie nam pokazuje, że my w tym świecie zmieniającym się, tak się zmieniamy albo nie, czasem widać, że nie, poruszając się pomiędzy dwoma różnymi od siebie skrajnymi wizjami świata, wizjami szkoły, edukacji, też wizjami dyrektora szkoły. Jedna wizja taka, która no upraszczając powiedzmy, tak się zaczęła kształtować wyraźnie, jak pamięcią sięgniemy, tak w XIX wieku i tak od tego XIX wieku albo od przełomu XIX-XX wyraźnie widać, że dominuje przez dziesięciolecia. Ja się zajmuję na co dzień badaniem, a że jestem psychologiem z pierwszego wykształcenia, to w moich badaniach z obszaru zarządzania w edukacji badam myślenie nauczycieli, dyrektorów. I to jak badam to myślenie, to ta wizja świata ukształtowana w XIX wieku, no już tu będzie gdzieś widać może, <clears throat> to ona jest obecna ciągle w myśleniu, ona nie zniknęła wcale. Tak, już, przepraszam, tu gdzieś. Mam nadzieję, że tam znajdziesz. Tak, on się za chwilę włączy z powrotem i będziemy mogli skorzystać. No ale wracając do wątku, to te dwie wizje świata, one są w umysłach ludzi ciągle obecne i ta pierwsza, która jak mówię, ukształtowała się ponad 150 lat temu, jest obecna, jest ciągle pewną wizją. Mam nadzieję, że tutaj zobaczymy, bo coś z tej prezentacji za chwilę będzie mi potrzebne. Tak, ja muszę bardzo blisko, jak widzę, tak sobie będę drapał po brodzie tam mikrofonem, ale przepraszam, już to będę robił, żeby było słychać. O, to jest tutaj. Prezentacja, konferencja Quo Vadis. O właśnie, dziękuję. No właśnie, bo i to Renata, ty możesz tylko tam zmieniać, ja tu nie mam pilota. Okej. No więc właśnie poproszę o następny, bo ta dotychczasowa wizja świata, przywództwa edukacyjnego, bycia dyrektorem w szkole, szkoły, to taka wizja, którą dobrze ilustruje pierwsze moje zdjęcie z wyjazdu wakacyjnego. I poproszę o następny slajd. To jest ta wizja świata.
Taka racjonalna, techniczna, technologiczna, bardzo precyzyjnie można ją określić i opisać. I jak sobie sięgnąłem do jakichś danych, no to zobaczcie, po to tylko to zapisałem, żeby pokazać tą perspektywę. W końcówce XIX wieku powstała Gustav Eiffel, jak ją budował, taką wtedy rekordową na warunki świata, to przeczytałem we wspomnieniach Gustawa Eiffla taki fragment, w którym w tych wspomnieniach ktoś go zapytał, ktoś spisujący te wspomnienia zapytał, co było najważniejsze dla ciebie, jak to budowałeś, jak to projektowałeś i budowałeś. I on odpowiada, i to jest taka długa wypowiedź, no najważniejsze było, żeby precyzyjnie i dokładnie dobrać materiały, obliczyć ich wytrzymałość, obliczyć wytrzymałość tej konstrukcji na wiatr, pomyśleć, że będą różne siły tego wiatru i skonsultować się. Już nie będę kontynuował, ale on wymienia tam kilkanaście takich różnych czynników technicznych, które wziął pod uwagę w nadziei, że jak o wszystkich pomyśli i wszystkie weźmie pod uwagę, to ta wieża będzie stała przez dziesiątki, a może i setki lat. No więc wybudował, skonstruował, działa. Jak na początku Paryżanie przynajmniej narzekali, że brzydko wygląda, to teraz są zadowoleni w większości i się cieszą. I nie tylko oni, ale my też. To przez dziesiątki lat my byliśmy pod wpływem takiego myślenia i takiej racjonalnej wizji świata. I myślenie o roli dyrektora było takie, myślenie o szkole, o tym, co uczeń powinien umieć, co nauczyciel powinien umieć i jakimi kompetencjami powinien dysponować. To za tym się też kryło takie przekonanie, jak widać dzisiaj, mnie się przynajmniej tak wydaje, że tak jest, takie romantyczne i właśnie nieracjonalne przekonanie, że to się da wszystko tak bardzo dokładnie i precyzyjnie opisać, zaplanować, skontrolować, a potem takiego nauczyciela tak dokładnie i precyzyjnie przygotować od A do Z, dając mu różne kompetencje, które są mu potrzebne, żeby sobie radził w klasie. Przepraszam, to nie tak złośliwie, ale sprawdzalne jeszcze jakimś egzaminem państwowym na nauczyciela albo jakimś innym. Za różnymi elementami systemu edukacyjnego naszego tkwi takie przeświadczenie moim zdaniem, gdzieś głęboko, jak ja patrzę na myślenie nauczycieli, dyrektorów, to głęboko gdzieś tkwi takie przekonanie, że da się ten świat uchwycić i da się go zobaczyć tak, jak bardzo precyzyjnie w najdrobniejszym szczególe da się zobaczyć tą wieżę Eiffla, którą tutaj mamy. To klasyczne rozumienie roli dyrektora, przywódcy, oparte o taką wizję, ono właściwie, ja bym powiedział, dominuje ciągle w naszym systemie edukacji. No być może kończy się jego dominacja, ale bardzo silna jest. Przynajmniej kilka lat temu, jak przyjrzeliśmy się stanowi tego, jak dyrektorzy w Polsce wyglądają, jak są kształceni, jak są przygotowywani do swojej roli, poproszeni przez ministerstwo we współpracy z ORE, za którą to współpracę bardzo dziękuję, Przyjrzeliśmy się stanowi kształcenia dyrektorów, no i stwierdziliśmy, on tak wygląda. On jest zbudowany w oparciu o tą taką klasyczną, technologiczną, technokratyczną wizję świata i wizję szkoły. W ramówce, którą niektórzy z Państwa bardzo dobrze znają, która została opracowana w latach 90., uznano, że dyrektora szkoły przyszłego to trzeba wyposażyć w takie umiejętności, jak właśnie głównie twarde umiejętności, wiedzę prawną, finansową, wiedzę w zakresie różnych procesów, które toczą się w szkole. Nacisk na twarde kompetencje był w tej wizji kształcenia. Nacisk też na taką funkcję, rolę dyrektora, który jest takim szefem, menedżerem, który trzyma wszystko silną ręką i musi nad tym wszystkim panować. A głęboko u podstaw leżała ta, moim zdaniem, właśnie taka przewidywalna wizja świata, takie wyobrażenie, że świat taki jest. Jak on jest taki, jak sobie dokładnie go opiszemy, jak on wygląda, tak jak ta wieża Eiffla, a potem dokładnie wypiszemy sobie wszystkie umiejętności, kompetencje i całą wiedzę, która jest potrzebna, żeby to dobrze zrozumieć ten świat i dobrze nim kierować, to będziemy idealnym dyrektorem. No a świat w ciągu ostatniego wieku, ostatnich dekad zmienił się bardzo i współczesna wizja świata przywództwa, szkoły, szerzej świata wokół nas, to najlepiej widać na drugim zdjęciu wakacyjnym. W 2012 wybudowano w innej europejskiej stolicy podobną wieżę jak wieża Eiffla. To miał być taki symbol olimpiady. I stoi, chyba dawno nie byłem w Londynie. Jak sięgnąłem do rozmowy z jednym z twórców i budowniczych tej wieży, Kapurem, to on zapytany o to, co dla ciebie było najważniejsze i najtrudniejsze. Pamiętacie, Eiffel odpowiadał obliczyć wytrzymałość stali, tych śrub i nitów, które trzymają, odporność na wiatr, a Kapur powiedział, najważniejsze to dla mnie było, żeby tak zrobić, żeby taką stabilną niestabilność, nie wiem, czy dobrze przetłumaczyłem z angielskiego, stabilną niestabilność pokazać w tej budowli. Stabilną niestabilność. Współczesny świat jest taki, jest stabilny, ale niestabilny, jest zmienny, jest płynny, trudno, jest wielowymiarowy. Też Kapur, jak opisywał właśnie, to mówił, że taką wielowymiarową, organiczną wizję miał, jak pomyślał sobie o tej wieży i zaczął ją projektować i budować. Za tym się kryje moim zdaniem współczesne rozumienie roli dyrektora, czyli przynajmniej takie, które ja postuluję, że powinno dominować. I tutaj, i o tym była mowa już dzisiaj, no wyraźnie widać, że trzeba postawić na kompetencje miękkie, że one są ważne, że one są istotne. Tak jak mówiliśmy o tym, że Zasadniczym elementem kompetencji nauczycielskich powinno być, bardzo często jest, ale też powinno być szerzej, umiejętność wchodzenia w relacje, budowania relacji, porozumiewania się z uczniem, rozumienia jego rozwoju i wspierania, wspomagania jego rozwoju. To podobnie jest z dyrektorem. Podstawową i zasadniczą kompetencją dyrektora to nie są te twarde kompetencje. Tylko żeby mnie ktoś źle nie zrozumiał, oczywiście one są ważne, one są warunkiem koniecznym, ale niewystarczającym. Można świetnie znać się na prawie oświatowym, na finansach i zupełnie, kompletnie nie umieć kierować szkołą i doprowadzać tę szkołę do upadku. Ja parę takich przypadków znam, ale pozwolicie, że się powstrzymam od opowiadania o tych przypadkach. Ale najważniejsze są kompetencje miękkie, kompetencje interpersonalne, kompetencje, które pozwalają wchodzić w relacje z nauczycielami, z innymi dyrektorami, ze światem wkoło szkoły. To jest niezwykle ważne i niezwykle, niezwykle istotne. Kompetencje interpersonalne, a ja też kiedyś myśląc o zestawie kompetencji niezbędnych dyrektorowi w swoim modelu, podkreślam istotę i znaczenie takich kompetencji, które nazywam, rozdzielam je oczywiście na osobne kategorie, ale edukacyjne i kulturowe. Takie kompetencje, które dyrektorowi szkoły pozwalają dobrze rozumieć, czym jest szkoła, jaka jest specyfika tej organizacji i kierować tą szkołą jako organizacją zgodnie z tą specyfiką. Przez dziesiątki lat, w dwie, trzy ostatnie dekady dominowało menedżerskie nastawienie i takie nastawienie uniwersalistyczne, w tym sensie, że ono próbowało wiedzę, kompetencje, umiejętności kierowania organizacją, jakąkolwiek, biznesową, przenosić tak wprost do obszarów w sektorze publicznym. Nie tylko edukacji, ale innych obszarów. To jest niemożliwe. Żeby dobrze kierować szkołą, to trzeba mieć te kompetencje edukacyjne. Nacisk na kompetencje edukacyjne i kulturowe w sensie budowania kultury szkoły, specyficznej kultury szkoły, która oparta jest o specyficzne wartości. A najważniejszą wartością jest rozwój. Mnie serce rosło, jak słuchałem pana doktora, bo i zresztą nie tylko pana doktora, koleżanka z ORE również parę razy używała tego słowa, bo słowo rozwój to jest kluczowe słowo. Tam potem w tych dokumentach, to już nie wina przedmówczyni, ale tych dokumentów to się częściej pojawia nacisk na uczenie się, tak technicznie, technokratycznie rozumiane i funkcję szkoły, która ma przygotować na potrzeby rynku pracy. Ale częściej tutaj dzisiaj pojawiało się słowo rozwój i ono niezwykle jest istotne i niezwykle, niezwykle ważne. Też jak się patrzy na tą współczesny kształt świata, szkoły, dyrektora, jego roli, jego kompetencji, to widać, że trudno jest ją precyzyjnie i do końca określić raz na zawsze, bo ona jest płynna, ona jest zmienna, ta rola. Co chwilę pojawiają się takie rzeczy, na które nie da się przygotować. Przygotowując na przykład na kursie, czy studiach podyplomowych, które przygotowują dyrektora do roli. Tylko trzeba kształcić się, trzeba się rozwijać nieustająco.
Wyraźnie widać w ostatnich latach, że potrzebna jest nowa wizja dyrektora i potrzeba określenia kompetencji kluczowych dyrektora. No, koleżanka mi mówi, że mam jeszcze 50 minut, także nie jest źle. <clears throat> Oczywiście jest bardzo wiele różnych istotnych, ważnych rzeczy, żebym też nie został źle zrozumiany, że to jest wszystko, ale poproszony o ten wykład i jak dostałem wstępny tytuł tego wykładu, to w nim się pojawiły takie słowa. Słowo zmiana się dzisiaj bardzo często pojawiała, to chyba już wszyscy wiemy, że ona jest, żyjemy w niej. Jak na tą wieżę z 2012 roku olimpijską popatrzymy, to ona sobie ma tą niestabilną zmienność wyrażoną bardzo dobrze. Zmiana się toczy i my się musimy nauczyć żyć z nią i zarządzać tą zmianą. Radzić sobie z nią tak, żeby toczyła się z pożytkiem dla nas i dla szkoły jako organizacji. Ja użyłem tutaj słowa wspomagania, ale za tym słowem się kryje rozwój. Rozwój. Dyrektor, ważnym obszarem kompetencji dyrektora to jest umiejętność tworzenia takich warunków, w których możliwy jest rozwój. Rozwój na różnych poziomach. W szkole oczywiście najważniejszy to jest rozwój tego, kto tam przychodzi, żeby się rozwinąć w tej szkole, czyli ucznia. Dla niego to jest najważniejsze zadanie, ale ono jest niemożliwe bez rozwoju nauczyciela, ono jest niemożliwe bez rozwoju zespołu nauczycieli, ono jest niemożliwe bez rozwoju dyrektora całej szkoły jako organizacji i całego systemu wokół szkoły, który tej szkole pomaga, wspomaga ją w tym, żeby ona lepiej mogła realizować swoje zadania. No i trzecia ważna wartość, ważny obszar kompetencji dyrektora to jest współpraca. Też na różnych poziomach. Współpraca. Też trochę jest tak, że w klasycznej wizji świata, takiej z XIX wieku, ona się jakoś tam może nawet i wcześniej zaczęła kształtować i ukształtowała, to my tak idąc za tą wizją byśmy się bardzo wyspecjalizowali. Jak Eiffel budował, to tam miał specjalistę od śrubek numer 17 i specjalistę od śrubek numer 18 i my w szkole też mamy nauczyciela od biologii, nauczyciela od matematyki i od czegoś jeszcze innego. I w ogóle w systemie mamy psychologa, który zajmuje się swoim obszarem i jakiegoś tam innego specjalistę, który swoim. No a problemy ucznia to są problemy złożone i skomplikowane. Nie da się ich rozwiązać, korzystając z kompetencji jednej osoby tylko, jednej organizacji. Dobrze można zrozumieć problemy ucznia. Problemy w takim pozytywnym sensie, słowa problem można pozytywnie rozumieć. Problemy, potrzeby rozwojowe ucznia zawsze są złożone i skomplikowane. Żeby je dobrze zrozumieć, to wielu nauczycieli musi usiąść razem, porozmawiać i podyskutować i spróbować wzajemnie pomóc sobie w dobrym zrozumieniu problemu ucznia. No ale też czasem się dzieje tak, że musi wyjść poza szkołę i zapytać psychologa w poradni, najpierw jednej, a potem drugiej, a potem jeszcze trzeciej. To nie dlatego takie różne mamy i one tu zaczęły od tego te poradnie, że mówiły o swojej specyfice i różnorodności, że tak Ktoś ambitnie sobie pomyślał, a to ja też sobie stworzę poradnię jakąś tam, a żeby nie była podobna do poradni koleżanki, to ją nazwę inaczej, czym innym się zajmuję. No, przepraszam koleżanki, ale ja to głębiej rozumiem i głębiej widzę. To się tak dzieje w sposób naturalny, bo tak złożone, tak skomplikowane, tak różnorodne są problemy, że nawet jak powstanie świetna, doskonale radząca sobie z tymi problemami placówka, to po chwili widać, że ona nie radzi sobie ze wszystkimi, a nie dlatego, że jest niedobra, tylko dlatego, że one właśnie są złożone, skomplikowane. Dlatego bardzo dobrze, że też między sobą te różne organizacje współpracują. To żeby nie było, że te 50 minut to parę najważniejszych rzeczy, które musi moim zdaniem dyrektor, żeby kształtować, żeby powodować, że szkoła się zmienia pozytywnie w takim kierunku, że coraz lepiej i adekwatniej zaspokaja potrzeby rozwojowe uczniów, żeby szkoła była organizacją, w której ten rozwój ciągle następuje na różnych poziomach i organizacją, która potrafi z pożytkiem dla zasadniczego celu, jakim jest rozwój, korzystać ze współpracy innym, to potrzebne jest kilka działań dyrektora. Pierwsze to określenie wartości podstawowych i opartej o te wartości wizji szkoły, czy koncepcji pracy szkoły. No trzeba wiedzieć dobrze, po co ta moja organizacja jest, co ja chcę z niej, czy szkoła jest po to, żeby zadowolić jakąś partię polityczną albo jakąś instytucję społeczną, czy szkoła jest, nie wiem, dla państwa, dla kościoła, dla narodu, dla rynku pracy. Różnie można na to odpowiadać i w różnych systemach sobie różnie odpowiadamy i w naszym systemie też ludzie sobie próbują różnie odpowiadać. Ale ja mówię, dobrze, niech sobie odpowiadają. Ja nie bronię politykom, duchownym, biznesmenom i różnym innym. Nie odmawiam tego, że mogą sobie formułować oczekiwania wobec szkoły i swoją perspektywę celów, jakie sobie szkoła powinna stawiać, ale my, profesjonaliści, pedagodzy, nauczyciele, powinniśmy mieć nasze wyobrażenie o tym, po co jest szkoła. A szkoła jest przede wszystkim i po to jest, żeby wspomagać rozwój ucznia, żeby mu pomagać się rozwijać. Szkoła przynajmniej to jest moim zdaniem taka właściwa wizja. To tak od razu mi się Grecy przypomnieli, to bardziej taka ateńska wizja, bo Spartanie to inaczej myśleli. To właśnie tak jak u nas niektórzy teraz myślą. Ja mam nadzieję, że my profesjonaliści potrafimy się im przeciwstawić, bo Spartanie chcieli człowieka dla państwa, a nie dla człowieka, a Ateńczycy chcieli, żeby się rozwinął pięknie i wspaniale. Jak się tak rozwinie, to potem będzie dla państwa służył dobrze. To jest genialna myśl Ateńczyków. A potem drugi, trzeci, bo ja przyspieszę, bo już mi Małgosia tutaj pisze, że tylko 45 minut. To wiedzę musi mieć na temat różnych aspektów funkcjonowania szkoły przeróżnych. My we współpracy z ORE opracowaliśmy w ciągu ostatnich 3 lat nowy model kształcenia przyszłych dyrektorów i nie tylko przyszłych, ale w ogóle dyrektorów szkół.
Tam sobie określiliśmy dobrze kilka obszarów kompetencji, wiedzy, umiejętności dyrektorów. On musi dobrze zarządzać ludźmi w organizacji, dobrze zarządzać majątkiem w organizacji, musi dobrze zarządzać relacjami szkoły z innymi, musi dobrze zarządzać sobą jako człowiekiem, który ma emocje i rozwija się. Wiele różnych obszarów wiedzy, kompetencji, umiejętności, które powinien posiadać. W czwartym punkcie coś bardzo ważnego. Powinien umieć zbudować struktury, które będą mu pomagać to wszystko robić, bo nie można tego zrobić bez tego. Jak piszę tu, jak mówię, jak myślę struktury, to mam na myśli wiele różnych właśnie postaci tego. Zespoły problemowe, zespoły przedmiotowe, sieci współpracy, powiązania z innymi organizacjami, jakieś takie formalne, nieformalne, ale bardziej zadaniowe. I piąta rzecz to właściwe zachowania przywódcy. Ja posłużę się tutaj kolegą. Spotkałem właśnie, jak do tego Londynu pojechałem, to tam oczywiście większość czasu w Londynie spędziłem na hulankach i swawolach, ale wybrałem się też do takiego Narodowego Centrum Kształcenia Przywódców Edukacyjnych i Jeff Southworth, zapytany o to, co jest najważniejsze dla dyrektora, co takiego w najistotniejszy sposób wpływa na funkcjonowanie nauczycieli i potem całej szkoły jako organizacji, to on powiedział o trzech rzeczach. On mówi, dyrektor działa przez modelowanie, no coś robi, jakoś się zachowuje, ludzie na to patrzą i potem powielają te zachowania. Jak dyrektor, szukam ładnej myśli, jak dyrektor ma gdzieś, to nauczyciel też będzie miał, a potem uczeń i wszyscy w szkole. Jak dyrektorowi zależy, to wszystkim będzie. Modelowanie to jest. Druga rzecz, on powiedział, jest bardzo ważne, żeby dyrektor wiedział wszystko. <laughs> To znaczy musi stale monitorować to wszystko, co się w szkole dzieje na różnych poziomach. Tutaj o bardzo różne rzeczy chodzi. O bardzo różne. Powinien gromadzić informacje, analizować ją, bo tylko to stanowić może dobrą podstawę do tego, do podejmowania jakichś działań, jakichś decyzji w przyszłości. I trzecia rzecz to jest dialog. Ciągle trzeba wchodzić w dialog ze wszystkimi, którzy działają w szkole i w koło. Brzydko już na mnie patrzy pani Małgosia, więc ja może zakończę. Dziękuję Państwu bardzo i przepraszam za przedłużenie.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za te znakomite słowa klucze. Zmiana, rozwój, nauczyciel, dyrektor i to, co jest, wydaje mi się, najważniejsze, to są relacje. Proszę Państwa, przed przerwą, która będzie okazją przygotowania się właśnie do budowania tych relacji, do wymiany doświadczeń, chciałam Państwu przeczytać przygotowane tezy, które pojawią się w drugiej części naszej konferencji, a one odnoszą się zarówno do wystąpień naszych prelegentów, jak i do praktycznych doświadczeń, którymi podzielimy się właśnie po przerwie kawowej. Otóż, proszę Państwa, tezy następujące.
Sieci współpracy i samokształcenia o charakterze metodycznym i problemowym są odpowiedzią na potrzeby dyrektorów i nauczycieli w Gminie Miejskiej Kraków. Sieci współpracy i samokształcenia są nowatorską formą doskonalenia nauczycieli. Od zaangażowania koordynatora sieci, jego kompetencji merytorycznych i osobistych zależy funkcjonowanie i rozwój tej sieci. Zmiana dokonuje się w szkole pod warunkiem, że co najmniej 80% Rady Pedagogicznej zaangażuje się w proces zmiany. Osobiste zaangażowanie dyrektora szkoły w proces zmiany jest gwarantem sukcesu. Włączenie procesowego wspomagania w plan nadzoru pedagogicznego przyczynia się do jego wysokiej efektywności. Szkolenia prowadzone przez najwyższej klasy profesjonalistów nie tylko dostarczają nauczycielom wiedzy i umiejętności na najwyższym poziomie, ale stają się inspiracją do samodzielnego poszukiwania przez nich własnych rozwiązań. Współpraca poradni specjalistycznych w realizacji wspomagania rozwoju szkół przyczyniła się do zaproponowania dyrektorom i nauczycielom w Gminie Miejskiej Kraków kompatybilnych form wsparcia. Zapraszając Państwa do spotkania w przerwie kawowej, prosimy o przygotowanie się do spotkania w drugiej części. Bardzo serdecznie zapraszamy.